Cześć, jestem Łukasz, jestem wiceprezesem Gryfińskiego Stowarzyszenia Ratowniczego i jest mi bardzo miło, że razem z nami spędziliście tych kilka dni, gdzie mogliście usłyszeć o bezpieczeństwie i o tym, jak należy udzielać pierwszej pomocy osobie z nagłym zatrzymaniem krążenia. W dniu dzisiejszym kończy się cykl spotkań z Gryfińskim Stowarzyszeniem Ratowniczym podczas ferii zimowych w Chojnie. Jednak to nie jest koniec naszej współpracy z gminą Chojna. Mam zaszczyt i przyjemność zaprosić Was wszystkich do włączenia się w działania Gryfińskiego Stowarzyszenia Ratowniczego, dokładniej grupy ratowniczej w Chojnie, która działa na Waszym rejonie od niedawna. Mam nadzieję, że te zajęcia, które odbyliście, pozwolą Wam, czy zachęcą Was do tego, aby poznać jeszcze lepiej i dokładniej tajniki, jakie niesie za sobą ratownictwo i pierwsza pomoc. W dniu dzisiejszym również zostanie podpisane porozumienie ze Szkołą Podstawową numer dwa, dzięki któremu powstanie Szkolna Grupa Ratownicza Gryfińskiego Stowarzyszenia Ratowniczego i tam również uczniowie będą mogli się nauczyć, jak prawidłowo udzielać pierwszej pomocy, jak wykonywać sztuczne oddychanie czy resuscytację krążeniowo-oddechową, ale także ogólnie poznają zasady bezpieczeństwa w tym zwykłym naszym codziennym życiu. Jak możemy pomagać drugiej osobie, jakie korzyści niesie za sobą wolontariat. Co prawda ferie się kończą, jednak nie kończy się aura zimowa, która panuje w naszym regionie. Dalej pamiętajmy o zasadach bezpieczeństwa, które powinny nam towarzyszyć każdego dnia. Pamiętajmy, nie wchodźmy na zamarznięte zbiorniki wodne. Nie bawmy się na sankach przy torach kolejowych, przy drogach szybkiego ruchu, czy również przy zwykłych drogach, na których poruszają się samochody. Pamiętajmy, że nasze bezpieczeństwo jest zawsze najważniejsze. Jest mi niezmiernie miło, że w ten niekonwencjonalny sposób, jednak bardzo bezpośredni, udało nam się dotrzeć do Państwa, do Was, młodzieży, z tym przekazem o bezpieczeństwie, że razem z funkcjonariuszami policji, członkami Gryfińskiego Stowarzyszenia Ratowniczego, mogliśmy powiedzieć Wam tych kilka zasad bezpieczeństwa oraz jak należy ratować drugą osobę.
Dziękujemy z tego miejsca również Centrum Kultury w Chojnie, które podjęło się zadania zorganizowania tych ferii zimowych online. Szczególne podziękowania dla pani dyrektor, jak i dla całego zespołu, który czuwał nad realizacją całego przedsięwzięcia. Jeszcze raz dziękujemy wszystkim za uwagę i za obecność podczas tych ferii nietypowych. Na koniec chciałbym powtórzyć tych kilka zasad, które zostały powiedziane już na ostatnich zajęciach, jednak o nich nigdy za wiele. W pierwszej kolejności, jeżeli widzimy jakikolwiek wypadek, który zdarzy się obok nas, musimy ocenić nasze bezpieczeństwo. Rozglądamy się, oceniamy, czy jeżeli podejdziemy, czy nam się nic nie stanie. Następnie sprawdzamy, czy osoba poszkodowana jest przytomna. Jeżeli nie odpowiada, nie reaguje, powinniśmy zawołać o pomoc, zapewnić sobie wsparcie w momencie, kiedy będzie ono potrzebne. Następnie sprawdzamy, czy osoba poszkodowana oddycha. W dobie kowida robimy to troszeczkę w inny sposób, dlatego zachęcam osoby, które nie wiedzą, aby obejrzały jeszcze raz nagranie z wcześniejszych dni. Przechodząc dalej, jeżeli ocenimy oddech, sprawdzimy, że osoba poszkodowana nie oddycha, musimy wezwać jak najszybciej zespół ratownictwa medycznego. Robimy to dzwoniąc pod numer sto dwanaście lub dziewięć dziewięć dziewięć. Mówimy, gdzie się znajdujemy, co się stało, jaki jest stan osoby poszkodowanej, nasze dane personalne oraz potwierdzając zgłoszenie mówimy numer telefonu, z którego dzwonimy. Jeżeli wykonamy już tych kilka czynności, przechodzimy do akcji resuscytacyjnej, czyli uciskamy klatkę piersiową. Uciskamy ją w centralnej części w tempie sto do stu dwudziestu uciśnięć na minutę. Oczywiście nie chodzi o to, aby co do zegarka liczyć dokładnie, jak to uciskamy. Pamiętajmy, aby uciskać mocno i szybko, tak jak bije nasze serce. Resuscytację krążeniowo-oddechową wykonujemy do kilku sytuacji. Jakie to są? W pierwszej kolejności, kiedy przywrócimy funkcje życiowe osoby poszkodowanej. Kiedy może zacznie z nami rozmawiać. Druga sytuacja, kiedy przyjedzie zespół ratownictwa medycznego, ratownicy wyjdą z karetki, podziękują nam, dopiero wtedy możemy odstąpić od czynności. Trzecia sytuacja, kiedy jesteśmy bardzo mocno zmęczeni. Kiedy nie ma kto nas zmienić, wtedy również musimy przerwać czynności resuscytacyjne. Ostatnią sytuacją, kiedy możemy przerwać czynności resuscytacyjne, jest sytuacja, kiedy otoczenie zaczyna nam zagrażać. Bo musimy pamiętać o tym, że to nasze zdrowie i życie w trakcie udzielania pierwszej pomocy jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym. Życzę Wam spokojnej końcówki ferii i e, spokojnego czasu, abyście nigdy nie musieli używać tej wiedzy, którą nabyliście podczas zajęć. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie.